Hej i witam Cię w kolejnym odcinku vloga. A dzisiaj znowu krótko. Wczoraj była imprezka, o czym Ci mówiłem, i miałem powiedzieć, czy będzie fajnie i jak w ogóle było. Była bardzo krótka ta imprezka, za bardzo nie działo się nic specjalnego, więc bardziej taka posiadówka bym powiedział, ale fajnie. Po-, posiedziałem ze znajomymi, porozmawialiśmy, było całkiem spoko. A już wracając do dnia dzisiejszego. Miałem dzisiaj jedną rozmowę z może nie klientem, może jeszcze nie klientem, ale rozmawialiśmy o rozbudowaniu, bardziej zbudowaniu społeczności dla przedsiębiorców z całego świata, a bardziej z takich miejsc typu Stany, Kanada, Anglia, no takich, takiej topce krajów, można powiedzieć. I do jutra da, mam dać znać, czy w to wchodzę, czy nie. Tu się zaczynają pewne schody. I o jakich schodach w ogóle myślę, w sensie o czym mam powiedzieć. Generalnie ta osoba, z którą rozmawiałem, zaproponowała, żeby, że mogę po prostu między innymi wejść w firmę. W sensie będzie nowa firma, gdzie będę udziałowcem i będę dostawał udział, będę po prostu miał zyski z udziałów. I powiedziałem, że no spoko, jest to jedna z opcji, ale nie jestem w stanie teraz powiedzieć, co o tym sądzę, bo nie znam się na tym. W sensie fakt, mógłbym powiedzieć, że wow, mega, super, świetnie, ale nie mam wystarczającej wiedzy, żeby w ogóle cokolwiek o tym powiedzieć. Nie wiem, jakie są plusy, jakie są minusy. Nie wiem, jak wygląda umowa skonstruowana, jaka w ogóle będzie ta umowa, na czym będzie to wszystko polegać. To są rzeczy, których nie wiem i to są rzeczy, których będę musiał się dowiedzieć, żeby dać znać, czy w to wchodzę, czy nie. I jeżeli wchodzę, to jak wchodzę. Też zaproponowałem, że mogę w to wejść, na przykład, nie wiem, na umowie zlecenie i co, nie wiem, miesiąc, dwa, trzy będzie podnoszone moje wynagrodzenie wraz ze wzrostem społeczności. Czyli jeżeli społeczność rośnie, oznacza to, że dowożę to, co mam dowozić i jednocześnie z tym samym, że społeczność rośnie, kapitał jest większy, właściciel więcej zarabia, to ja mogę więcej zarabiać. Możemy taką umowę podpisać, no ale dalej nie wiem, co, jak ma wyglądać, więc tym będę musiał się zająć, aby wiedzieć i dać znać. Poza tym wczoraj wspominałem o jednym super widzu, który komentował mi filmy. Dzisiaj odpowiedziałem na wszystkie komentarze, jeżeli to oglądasz, a jest taka szansa, serdecznie Cię pozdrawiam, bardzo Ci dziękuję i witam w naszych skromnych progach. A dlaczego naszych, a nie tylko moich? Bo budujemy to wspólnie. Ja, Ty i nasza cała społeczność, która dopiero rośnie. I dzisiaj dowiedziałem się też takiej fajnej informacji, że fakt, raz, warto mieć na uwadze N F T HeyEdu Genesis, które dopiero będzie. I mint na te osoby, osoby zapisane na ten mint, <laughs> źle powiedziałem, Są to osoby, które między innymi, tak jak ja, zakupiły dostęp do HeyEdu na rok czasu w promocji grudniowej, która miała miejsce chyba do dziewiątego grudnia, o ile się nie mylę. I jeszcze można było się zapisać na Mint poprzez wymianę N F T Transparent Powers. Trzeba było dwa N F T takie mieć, jakoś to je, jak, jakoś się połączyć, nie wiem, nie jestem w tej społeczności, ale była taka możliwość. Także w pierwszym kwartale, mam nadzieję, że będzie to pierwszy kwartał, będzie Mint, a jeżeli nie będzie to pierwszy kwartał, to jeżeli mam strzelać, to coś koło grudnia może? Tfu, czerwca, nie grudnia, czerwca, ale dalej wydaje mi się, że będzie to raczej pierwszy kwartał, a jeżeli nie, to początek drugiego. I co to daje? Bo wiele osób może się zastanawiać. Przede wszystkim posiadając N F T HeyEdu Genesis, jako student społeczności będziesz mógł sprawdzać lekcje, czyli przykładem może być to, że jesteś na poziomie HeyEdu Crypto trzy, a ktoś jest na poziomie Crypto jeden i możesz sprawdzić lekcje dla osób, które są niżej od ciebie, czyli które są aktualnie na ścieżce Crypto jeden lub Crypto dwa. Jeżeli jesteś na Crypto trzy, to nie możesz sprawdzić Crypto trzy. To są tylko i wyłącznie moje spekulacje, ale wydaje mi się, że tak będzie to właśnie wyglądać. I aby miało to jakkolwiek ręce i nogi, prawdopodobnie będzie do tego jakiś regulamin, który będzie mówił, że jeżeli osoby będą sprawdzać lekcje, byle sprawdzić, a nie będą sprawdzać, że rzeczywiście tu, tu, tu jest błąd, to będą, nie będą miały możliwości późniejszego sprawdzania. Wydaje mi się, że powinno coś takiego być, że powinno być to jakkolwiek uregulowane, ale still dowiemy się niedługo, jak już powstanie te całe N F T. Ale wiem, że już jest testowane sprawdzanie lekcji przez studentów, bo właśnie jedną z osób, które jako pierwsze miały dostęp do sprawdzania lekcji jako student, jest właśnie Marcos. Marcos B J J, który sprawdził mi lekcję bodajże wczoraj w świecie krypto. Także witam, dziękuję za sprawdzenie. Mam nadzieję, że nie było tam zbyt wielu błędów i naprawdę wiadomość do szefa o podwyżkę była napisane, napisana dobrze. I jeszcze taka krótka refleksja. Doszedłem do wniosku, że takie rozmowy, nie wiem, networkingowe, jakieś live'y społeczności, jest to cudo, naprawdę jest to złoto, bo nawet nie tyle, że zdobywasz nową wiedzę, ale przede wszystkim poznajesz ludzi. To jest coś, czego nie robiłem przez ostatnie dwa lata i bardzo tego żałuję, bo poznając nowe osoby przez te ostatnie dwa lata, które minęły, byłbym teraz w świetnym miejscu. Naprawdę miałbym ogrom kontaktów, ale no niestety nie robiłem tak. Był to mój błąd i teraz to naprawiam. Czyli poznaję nowe osoby, jadę teraz na dwie konferencje, dołączam do różnych społeczności, wchodzę na różne live'y społeczności, Poznaję jak najwięcej tylko osób jestem w stanie, żeby przede wszystkim ludzie wiedzieli, kim jestem, wiedzieli, że wow, moż, mogą skorzystać z usług zbudowania społeczności, ale przede wszystkim chcę robić to dlatego, bo poznaję nowe osoby. Poznawanie nowych osób jest to kluczowe w osiąganiu sukcesu. Tak się budują kontakty, tak się buduje relacje, tak się osiąga sukces, a przynajmniej dużo łatwiej można osiągnąć ten sukces. Także ode mnie będzie to na tyle. Zaraz jadę, wycieczka do Międzyrzeca. Bardzo Ci dziękuję, do zobaczenia jutro, jak zawsze. Cześć.